Cześć! Dziś pokażemy, jak w domu przygotować zdrowy i pyszny produkt mleczny Narine z użyciem saszetek Narex. To świetny sposób na wzmocnienie mikroflory jelitowej. Zaczynajmy! Na pierwszy rzut oka procedura może wydać się skomplikowana. Jednak najwięcej trudności sprawia w rzeczywistości gotowanie mleka, pilnowanie, żeby nie wykipiało. To zajmuje najwięcej czasu. Poza tym wszystko jest bardzo proste. Jeśli posiadasz jogurtownicę, utrzymanie odpowiedniej temperatury jest jeszcze łatwiejsze. Co będzie Ci potrzebne? Szklane naczynie z wieczkiem, termometr kuchenny, saszetki Narex Sachets i około półtorej litra mleka. Jogurtownica nie jest konieczna, aczkolwiek może być ona ułatwieniem, gdy robimy jogurt bardzo często. Jej główną zaletą jest to, że nie musimy samodzielnie dbać o odpowiednią temperaturę. Zakwaska. Gotuj sto pięćdziesiąt mililitrów mleka krowiego przez dziesięć do piętnastu minut. W praktyce mleko musi wrzeć nie dłużej niż trzy do pięciu minut. To zazwyczaj wystarczy, żeby wyeliminować niepotrzebne bakterie. Gdy użyjesz mleka U H T, możesz pominąć ten punkt. Mleko U H T nie zawiera żadnych żywych mikroorganizmów. Następnie ostudź mleko do temperatury trzydziestu dziewięciu do czterdziestu stopni. Usuń pianę i przelej mleko do wyparzonego szklanego naczynia. Ja zazwyczaj używam sita, co pomaga mi lepiej przecedzić mleko i nie mieć niepożądanych resztek piany. Dodaj zawartość jednej saszetki Narex do mleka i dokładnie wymieszaj. Dziwnie, jak taka mała ilość produktu może sfermentować dużą ilość mleka, prawda? Szczelnie zamknij naczynie i umieść w jogurtownicy. Utrzymuj temperaturę trzydzieści siedem do trzydziestu dziewięciu stopni Celsjusza przez około dwadzieścia dwie do dwudziestu czterech godzin. Otwórz naczynie i sprawdź konsystencję zakwaski. Zwróć uwagę na grudki. Może to świadczyć o zbyt wysokiej temperaturze fermentacji, więc następnym razem warto zmniejszyć ją o jeden do dwóch stopni Celsjusza. Przenieś zakwas do lodówki na co najmniej trzy do czterech godzin. Przed użyciem dokładnie wymieszaj zakwas do uzyskania jednolitej masy. Przechowuj w temperaturze dwa do sześciu stopni Celsjusza nie dłużej niż przez siedem dni. Jogurt. Aby przygotować produkt mleczny Narine, potrzebujesz jeden litr mleka. Ugotuj je, a następnie ostudź do odpowiedniej temperatury i dodaj dwie łyżki stołowe zakwasu na każdy litr mleka. Z poprzednio zrobionej zakwaski powinno nam wyjść około osiem do dziesięciu dużych łyżek produktu, co w praktyce przekłada się na cztery, a nawet do pięciu litrów gotowego jogurtu. Jest to bardzo wydajne i ekonomiczne rozwiązanie.
Fermentuj produkt w temperaturze trzydzieści siedem do trzydziestu dziewięciu stopni przez pięć do siedmiu godzin. Czas fermentacji oraz temperatura mają istotny wpływ na końcową konsystencję i właściwości organoleptyczne produktu. Jeżeli temperatura będzie wyższa i czas fermentacji wyniesie siedem godzin, otrzymamy bardziej gęsty i kwaśny produkt. Natomiast jeśli zdecydujemy się na fermentację przez pięć godzin w temperaturze trzydzieści siedem stopni, a nawet trzydzieści pięć stopni, uzyskamy produkt delikatny, przypominający jogurt pitny. Po fermentowaniu jogurtu otwieramy naczynie i sprawdzamy konsystencję. Ciekawostką jest to, że im więcej mieszamy nasz jogurt, tym bardziej staje się płynny. Zgodnie z opisem i wskazaniem założyciela, pana Leona Erzinkiana, który odkrył tę bakterię, w jego książce o przygotowaniu mleka acydofilnego jest opisane, że produkt po fermentacji jest bardzo zbity i galarytowaty, ale im więcej się miesza, tym bardziej staje się płynny. Jak widzimy, to się potwierdza. Przenosimy jogurt do lodówki. Przechowujemy w temperaturze dwa do sześciu stopni, nie dłużej niż dwa dni. Po opcjonalnym wymieszaniu zostawmy go w lodówce na kilka godzin. Produkt można spożywać od razu, jednak smakuje o wiele lepiej, gdy jest schłodzony. Co do porad, jak go dawkować, najlepiej pić jedną szklankę rano i jedną wieczorem. Jeżeli ktoś przyjmuje kapsułki Narex, to świetnie, ponieważ jogurt wzmocni działanie kapsułek. Bakteria w kapsułkach jest liofilizowana, czyli w stanie uśpienia i potrzebuje czasu, aby się obudzić w naszych jelitach. Natomiast w jogurcie bakterie są już aktywne i działają od razu po spożyciu. Przed użyciem warto każdorazowo wymieszać produkt. Jeżeli nie posiadasz jogurtownicy bądź chcesz podzielić się tym produktem z kimś innym, wystarczy dać mu słoik zakwaski. Taki słoik wystarczy na cztery do pięciu litrów gotowego napoju. Jeśli ugotujemy mleko, ostudzimy je, wymieszamy z nim dwie duże łyżki zakwaski i pozostawimy. Uwaga, niekoniecznie w jogurtownicy, to mamy alternatywne rozwiązanie. Wystarczy owinąć naczynie ciepłym kocem i zostawić na noc. Nad ranem będzie gotowy idealny produkt. Jogurtownica nie jest konieczna do tego drugiego kroku, jednak do pierwszego kroku dobrze ją mieć, ponieważ zapewnia kontrolowaną temperaturę. Jogurt Narine można wykorzystać na wiele sposobów. Można go wymieszać z orzechami, dodawać do sałatek jako zdrowy dressing albo zrobić z niego smoothie z wybranymi sezonowymi owocami. Świetnym pomysłem jest też połączenie jogurtu z musli, co stanowi zdrowy i pożywny posiłek na początek dnia. To wszystko. Twój domowy produkt mleczny Narine jest gotowy. Smacznego i na zdrowie. Dziękujemy za oglądanie. Odwiedź nas na stronie narex kropka p l, aby dowiedzieć się więcej o naszych produktach i złożyć zamówienie online.